Aby zostać faktycznie profesjonalnym piłkarzem, musisz spełnić szereg wielu czynników. Jakich? Posłuchaj mnie uważnie. Nie wystarczy tylko dobrze grać w piłkę i mieć tego agenta piłkarskiego, o którym tak często wspominam, ale trzeba spełnić szereg wielu czynników. Profesjonalne prowadzenie kariery młodego piłkarza składa się naprawdę z wielu czynników, nawet z kilkudziesięciu bym powiedział, takich jak szczęście, agent piłkarski, umiejętności piłkarskie, brak kontuzji i wiele, wiele innych. Ale takim absolutnie jednym z najważniejszych oprócz psychologii, sportu, aspektu mentalnego, to są treningi indywidualne piłkarskie. Bardzo duża część z Was w ogóle nie trenuje indywidualnie. Jestem tym faktem totalnie zaskoczony, bo jak można pomijać tak podstawowy i fundamentalny aspekt rzemiosła piłkarskiego? I nie mówię tutaj o treningach profesjonalnych z, z trenerem piłkarskim, tylko po prostu indywidualne trenowanie w oparciu o pewien schemat, plan wyuczony nawet poprzez jakieś filmiki na YouTube. A potem się właśnie dziwisz po takich testach piłkarskich, że ktoś przeszedł, a nie ty, że ktoś był silniejszy, ktoś był szybszy, ktoś był po prostu lepiej przygotowany. No właśnie, bo trenował indywidualnie, a ty nie. Musisz zdać sobie mega ważną sprawę. Jeżeli ty nie trenujesz teraz indywidualnie, to ktoś inny trenuje i cię wyprzedza z każdym kolejnym dniem. A potem właśnie takie testy piłkarskie są sprawdzianem dla ciebie, jak i dla innych piłkarzy, kto faktycznie trenował indywidualnie, a kto jest lepszy na daną pozycję. Zacznij w końcu działać, nie siedź wiecznie na TikToku i nie oczekuj, że nagle z nieba spadnie ci kariera. Zacznij trenować indywidualnie, zobacz sobie YouTube'a, spisz sobie jakieś fajne treningi. To nie musi być mega profesjonalne. Ważne, żeby to miało ręce i nogi i żeby faktycznie rozwijało cię piłkarsko. Możesz poradzić się innych osób albo sprawdzić w internecie, czy faktycznie te ćwiczenia rozwijają cię piłkarsko, no ale nie siedź na dupie, bo od tego nigdy nie zostaniesz profesjonalnym piłkarzem. Jeżeli moje treści ci się podobają, to będę mega wdzięczny za jakiegoś lajka, może komentarza. Byłoby mi bardzo miło. A tymczasem do usłyszenia. Cześć.